Media obiegły bardzo smutne wieści. W wieku 54 lat zmarł Krzysztof Banaszyk. O śmierci uwielbianego przez wiele osób aktora filmowego i dubbingowego poinformował Związek Zawodowy Aktorów Polskich. Nie żyje Krzysztof Banaszyk. W czwartek 1 sierpnia 2024 roku media obiegły bardzo smutne wieści. Zmarł Krzysztof Banaszyk, uwielbiany przez wielu aktor dubbingowy w Polsce. O jego śmierci poinformował w mediach społecznościowych Związek Zawodowy Aktorów Polskich. Krzysztof Banaszyk miał 54 lata, dotarła do nas bardzo przykra wiadomość. Odszedł Krzysztof Banaszyk, wieloletni członek ZZAP oraz członek zarządu głównego ZZAP w kilku kadencjach. Dziękujemy Krzysztofie za Twój wkład w rozwój Związku Zawodowego Aktorów Polskich, czytamy w komunikacie ZZAP. Kim był Krzysztof Banaszyk? Krzysztof Banaszyk urodził się w 1970 roku w Poznaniu. Ukończył Państwową Wyższą Szkołę Teatralną w Warszawie, a później z powodzeniem zdał eksternistyczny egzamin aktorski. Był znanym i cenionym aktorem teatralnym, filmowym, serialowym, a także uwielbianym przez wielu aktorem dubbingowym. Widzowie mogą go kojarzyć z filmu Pułkownik Kwiatkowski czy seriali 39,5, Prawo Agaty oraz Na dobre i na złe. Z kolei jego głos można było usłyszeć w takich produkcjach jak Asterix i Obelix, Misja Kleopatra, gdzie dubbingował kultowego skrybę Otisa, Kung Fu Panda, Gdzie jest Nemo, Noc w Muzeum, Shrek Forever czy Spider-Man.